Cześć, Oluś i tatuś, siemanko, dzisiaj Spiderman sianko.
Cześć tu! I tato, siemanko, dzisiaj T-Racer sianko ze Spider, czyli pająkiem.
Spider!
Złożymy, zobaczymy, ten zestaw jeszcze nie jest dostępny w Polsce. Można go kupić gdzie na pewno. Jest bardzo mała ilość, więc się śpieszcie, link macie w opisie. Gdzie?
Na Magic Box!
Magic Box jest producentem, a gdzie można kupić?
Na Best Toys!
W Best Toys, tak jest, wpadajcie do Best Toys, linki macie w opisie, kupujcie, bo już niewiele sztuk zostało, a Mikołajki się zbliżają. Mniej gadania, więcej otwierania. Poczekaj, Olusiu, ja mam przygotowany, w ogóle słyszycie, jak mówię przez nos, niestety chory ciągle jestem.
To nie gadaj.
Nic się, co?
On może tutaj będzie miał taką klapę otwieraną, żeby można tam ludzika wsadzić.
Właśnie, zobaczcie. Ma tutaj o tym Oluś mówił.
Okay. Tutaj jest coś chyba a propos tego pokazania.
Poczekaj, zaraz pokażę.
Ale tutaj lepiej widać.
Nie tutaj, ale wiecie, co jest fajne? Fajne jest to, że on sam oddzielnie jeździ, to jest jakby oddzielny pojazd. Może być tutaj, na tym zestawie, a możesz go używać do tego, żeby sobie nim jeździć i udawać jeżdżącego pająka. Dobra, mniej gadania, czekaj, żebym tutaj, tu jest jeszcze przyklejone. Otwieranko i składanko. O, coś nie idzie. Poczekaj. Nie mam chyba siły, chyba zbyt chory jestem, ale poczekajcie, z drugiej strony otworzę, może z drugiej strony wyjdzie. A może to jest gdzieś przyklej... A ja wiem dlaczego chyba, bo to jest to do tego przyczepione. A, o zobaczcie, to jest oddzielnie, patrzcie. To jest oddzielnie. Dobra, ja ci to wyjmę, ty będziesz prezentował już po kolei kolejne rzeczy, dobra? Znaczy, jaki jest pojazd w tych T-Racerach. Proszę, i jaki jest T-Racer. T-Racer się nazywa Mr. Scout Racer. Ok, mamy to. Proszę, zaprezentuj widzom, a ja tu będę starał się to odpakować. Wyciągnąć. O! No ale miałeś widzom prezentować, a nie sobie.
Najpierw sobie włożę to.
Ale to najpierw pokaż całego ludzika.
Nie. Tak fajnie.
Nie. I w ogóle on ma jeszcze łopatę, zobaczcie sobie, taką ma łopatę.
Pokaż.
Tylko teraz w samochodzie nie, tego nie włożysz. Właśnie, widzisz, trzeba było pokazać. Pokaż widzom, kochani. Dobra, mamy tutaj jeszcze w tym zestawie.
Oto tak się... Oj, spadło mu z rączki.
Mamy w tym zestawie jeszcze kilofik. I tak wygląda.
Tak się oto prezentuje ludzi.
Dobra, okej. A, Oluś, o czym zapomnieliśmy?
O łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku.
W górę subskrypcji, dzwoneczku, pamiętajcie, zostawiajcie łapeczki, bo w ogóle wiesz, Olusiu, bo czemu mamy tak mało łapek pod filmami?
Łapki w górę, subskrypcję. Czemu?
Bo 44% naszych widzów ogląda nasze filmy na telewizorze. A na telewizorze ciężko, każdy zapomina, bo to trzeba pilotem strzałkę do góry, potem przesunąć i łapkę zostawić. Pamiętasz? Kiedyś nagrywaliśmy.
Ale to nie jest trudne.
No ale to nie jest tak oczywiste, jak oglądasz na przykład na telefonie, że masz ta łapka ci się pokazuje, albo tak samo jak na komputerze.
Po prostu zjeżdżasz do góry i to wszystko.
Dobra. No, ale no widzisz, no ale tak gdybam, że to dlatego, a nie dlatego, że kręcimy na przykład słabe filmy.
Mhm.
Mhm. No dobra, Olusiu, zamontuj, kochanie, do rączek i pokaż jeszcze pojaździk, a ja tu zacznę składać pojazd, znaczy nie pojazd, tylko tor, którym będziemy wystrzeliwać T-Racersa. O, ale części już ma. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu będzie pająk. Zaraz pokażę Wam pająka, jak on wygląda.
Ja już dałem pająkowi.
Cztery. Dobra, to pokaż widzom.
Ciach, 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 ciach.
5. Dobra, tu mamy pająka.
Tak wygląda w pojeździe z brońmi.
To pokaż.
W Audi lecę. W klapkach Nike'a, w klapkach Nike'a, w klapkach Nike'a.
Ja cię lecę. Okej. Dobra. Mamy już wszystkie części. Są też naklejeczki, ale nie będziemy Wam zabierać czasu, bo możemy go obkleić, żeby tor był jeszcze ładniejszy. Tak?
No.
Czyli mamy tu wszystko, znaczy naklejeczki, żeby było jeszcze ładniej. Mamy instrukcję, jak złożyć.
Zestaw halloweenowy, nie wiem, czy zauważyłeś.
No w sumie można powiedzieć, że jest to halloweenowy.
No.
Ale jeszcze nie był w Polsce, dopiero pierwszy raz robiliśmy.
Co? Czekaj, co tu jest? Czekaj, czekaj.
Ale nie, żebyś nie popsuł, kochanie, tu, to ale pokazuj widzom.
No nie popsuję, to się rusza specjalnie.
To się rusza, ale to nie wiem, bo tu jest jakaś blokada. A to pewnie jak strzelasz, to to wyskakuje. To wszystko zobaczymy.
To czekaj, to ja chcę zobaczyć, to ja chcę...
Nie, to Oluś, ja będę składał, a ty zaprezentuj pająka, zobacz co on tam...
Czy miałem rację? Nie miałem racji.
Nie miałeś racji, ma kółka, ale widzom zaprezentuj, kochanie. A ja będę składał.
Dobra. Tutaj jest pająk i ma...
Ale bliżej, tam do kamerki.
Pająk ma 8 nóg, jest z rasy długonogich i jego rodzina to jest Triceratops pospolitus samochodus.
Dobrze, fajna nazwa, wymyśliłeś to, młody padawanie.
Nie wymyśliłem.
I co dalej? A!
Taka jest naprawdę nazwa pająka.
Nazwa tego pojazdu to jest Spider Attack. Znaczy nie pojazdu, tylko tego zestawu.
Nie! Tak jak ja powiedziałem.
Nie!
Tak.
Tak jak powiedział tata.
Nie, tak jak ja, tak jak ja, tak jak ja.
Nie, powiecie, że tak jak tata. Znaczy komentarzy pewnie nie ma, więc nie będzie można, ale zawsze pamiętajcie, jest post, w którym możecie komentować jakieś rzeczy. Zobaczcie, jaki on już jest długi. Już tu jeszcze kolejna wstaweczka. Hop. I kolejna, ostatnia. I teraz chodzi o to, żeby stąd przejechać całość T-Racersem i żeby pająk nie złapał
Ty montuj pajączka.
kogo? T-Racersa, tak?
I mamy jeszcze taki fajny złoty pucharek.
A, złoty puchar to jest za zwycięstwo, jak się... A ten złoty pucharek to na rysunku jest tu. A, tu jest złoty pucharek. I on wyskakuje, jak ci się uda przejechać, to on chyba wyskakuje.
A to do tego było, tak?
No zobaczcie, poczekaj, pokażę wam, o czym mówił Olek. Tu jest takie i pewnie on wyskoczy, jak przejedziesz.
Pokaż.
Dobra, ale to za chwilkę.
Nie. Patrz.
Dobra, tu mamy, tu mamy, tu mamy. 1, 2, 4. To musi być...
O nie no, patrz, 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 patrz. Patrz tutaj, jak się, patrz. Jak się przyjeżdża, to to i tam się rusza.
No może tam się rusza i wtedy wyskoczy. Może tak być. Ale to będzie szybko, to zobaczymy zaraz na filmiku.
To teraz...
Poczekaj, teraz ja muszę zamontować na filmiku.
W jakim filmiku?
No wiesz, o co mi chodzi.
Nie. Nadal nie wiem o co.
Teraz nie wiem, jak to zamontować. Poczekajcie.
5 minutes later.
Tu się zaczepia. Tylko nie wiem jeszcze, jak to się zaczepia. Tu się zaczepia, tylko jak to się zaczepia?
Tu się zaczepia, tu się zaczepia, hej! Tu się zaczepia, tu się zaczepia, hej!
A może tu jest tak. O, jest, dobra.
Tu się zaczepia, tu się zaczepia, hej!
Mamy zaczepionego, musi być, poczekaj chwilę. Poczekaj, bo ważne rzeczy mówię. Poczekaj, bo ważne rzeczy.
Hej! Tu się zaczepia, tu się zaczepia.
Wkładamy ten to. Czy on wyskakuje za bardzo? Poczekaj, bo może...
Pokaż, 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 pokaż.
Poczekaj chwileczkę, poczekaj, Olusiu.
Ja wiem, jak to, o co w tym chodzi, patrz.
No.
I masz to ukłaść tak, tak, żeby patrz. Żeby było na tym.
Nie, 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 to coś jest piątka. Piątka to jest to. A, ja wiem już jak.
Ej, czekaj, ja chcę. Jak?
To trzeba wyjąć chyba.
Nie, tutaj to przecież się...
O, dobra, tak. I to trzeba włożyć tu i wtedy jak on przejedzie, to otworzy i będzie dostępny puchar. I o to tu chodziło, czyli puchar jest schowany tu, żeby go zdobyć, trzeba przejechać.
Ja teraz muszę przyjechać.
Poczekaj chwileczkę, ale to zrobimy inaczej niż zawsze, Olusiu.
To jest pająk!
Ja wezmę kamerkę, najpierw ja spróbuję, ty spróbujesz razem.
Nie.
No weź daj mi spróbować. No nic nie daje mi się pobawić tymi zabawkami. No Olek. Dobrze, słuchajcie.
Ja nie spróbuję.
Ja wezmę kamerkę, będę nagrywał Olusia i jak mu nie wychodzi, pewnie będzie Oluś musiał wziąć kamerkę i zacząć nagrywać, jak mi wychodzi. Montujemy tutaj. Tu jest wystrzeliwanie. On przejeżdża, musi jak najszybciej Bracie, kamracie, to nie będzie łatwe. To naprawdę musi być mega szybko, żeby ten pająk cię nie złapał. Jak myślicie, czy... Dobrze, jeżeli uważacie, że uda mu się za pierwszym razem, czyli wiesz, musisz uderzyć, żeby jak najszybciej przeleciał tu, żeby ona nie zdążyła, ta tarantula, czy tam jakiś pajączek, nie zdążył gór.
No. Triceratops samochodus.
Znaczy Triceratops to jest ten...
Triceratops samochodus, cicho.
Dobra. Triceratops samochód. A, pamiętajcie, Olek zaraz powie swoją myśl, ale wpadajcie do Best Toys, bo zostało tych zestawów bardzo niewiele. No, Olusiu, powiedz.
I ma to tak, że to przejeżdża tutaj.
Ale nie rób tego, no przecież po co? No i widzisz, nie, no to ja wezmę kamerkę, będzie lepiej widać.
Ja chcę spróbować. No, jeden raz chcę spróbować tak.
O, Olusiu, nie, no nie bądź złośliwy.
Jeden raz tak.
No dobra, no to patrzcie.
Daj mi jeden raz tak spróbować.
Musi być po jego, ale to ma po mamusi. Poznaliście mamusię? Widzieliście odcinek specjalny?
3, 4.
Jak tak, to zostawcie łapkę. No brawo, ty.
No jeszcze raz.
Nie, po prostu poczekaj, wytłumacz.
<laughs>
Ty nie masz, tu musisz równo nawet piąsteczką, ale ja wezmę kamerkę i będziemy widzieć.
A dobra, to ja nie wiedziałem.
Zostaw.
Ale jak to się, że przejeżdża tu coś?
No przejeżdża tam, zaczepia, masz to, zobaczcie, będzie tu widać, ja tu odczepię, pokażę widzom. Poczekaj, teraz nie wiem, czy to odczepię. O, wyleciał ten pucharek. Zobacz, pokażę widzom.
Pokaż.
Tu jest taka, jakby znak stopu wygląda, tylko że żółty. I to jak naciśniecie, to wtedy ten pająk próbuje was złapać, więc musicie mega szybko przejechać, żeby on nie zdążył was złapać.
A ten pająk, a tata posłuchaj, ten pająk ma dupka puchata, dupka puchata, hej, dupka puchata, dupka puchata.
Dobra, Olusiu, czym? No słucham cię. Dupko puchata. Dobra, przełączamy się na... Czy Olusiowi wyjdzie pierwszy raz?
Już jesteśmy.
Uwaga!
Ram sam sam, ram sam sam, guli guli, ram sam sam, a ram sam sam, a ram sam sam, guli guli, ram sam sam, alasik, alasik, guli guli, ram sam sam.
Mamy cały. Dajcie łapeczkę na powodzenie. Uwaga! Ale nie no, Olek, no, nagrywałem ciebie, no co ty? Dobra, uwaga.
3, 4.
Aj, nie trafione, jeszcze raz, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Olek próbuje po raz trzeci. Przejechał, czyli nie zawadził, bo pająk nie wyskoczył. Jeszcze raz próbujemy, poczekaj chwilę, może jest źle zamontowany. O! Pająk z opóźnionym refleksem. Wystaw bardziej głowę, żeby mógł zawadzić, być może jest za bardzo schowany. I teraz w moją stronę zobaczymy, tak, o właśnie, uwaga. Uwaga. Za wolno.
Widzisz, nawet się przewrócił.
Dawaj, uwaga. I jest, udało mu się, brawo, Olek, kamion. A teraz... O ja cię, korba, bibiś, beba. Olek, a teraz spróbuj tak, żeby cię złapał. I jeszcze próbujemy, żeby cię złapał, uwaga.
No tak, żeby mnie nie złapał. On mnie nigdy nie złapie.
Złapie, złapie, złapie.
Tylko wkładamy puchara.
Zrobimy zbliżenie. A nie, pucharka już nie wkładaj. Dawaj, dawaj.
I tak jego wygrałem 2 razy.
Dawaj, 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 dawaj. Uwaga.
3.
Nie.
Nie, jeszcze raz.
Teraz zrobię.
W miarę szybko. Jest złapany prawie, że!
Jak złapane.
Nie, bo on powinien być tak.
Za lekko zrobiłem.
To jeszcze raz, ostatni raz próba i lecimy, spadamy. A jak w ogóle ci ten zestaw się podoba, Olusiu?
Fajny.
Fajny! Pamiętajcie, w Best Toys, tylko w Best Toys chyba jest dostępny.
Sobie nawet dam przeszkody, patrzcie.
Nie, bez przeszkód, nie, bo on nie przejedzie, Olek.
Tutaj kilo.
Nie przejedzie, mówię.
Nie, widzisz, kilo nic nie dam, patrz.
Oluś, dobra.
3, 4. Nie, 3.
LOL, uwaga!
4.
Za mocno. A nie, bo nie wkładaj kilofa, synuś. Uparciuchu. Uwaga, Olek, ostatnia próba. 3, 4.
4. O!
O, rozleciał się.
O!
O jacie, jakie gacie. Dobra, Oluś, pomachaj. Spadamy, trzymamy się.
O!
Mamy i spadamy.
O!
Miłego dnia. I co jeszcze? Coś miłego powiesz, Olusiu, Panczusiu?
Miłego dnia.
Miłego dnia, zostawcie łapy i suba. Nara, nara, pachaj, pa!
Co się patrzycie i...